Sklep internetowy cieplo dwadzieścia cztery kropka p l. Technika grzewcza, technika sanitarna, fotowoltaika, oświetlenie, elektryka.
Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym oficjalnym kanale ciepło dwadzieścia cztery kropka p l. Nazywam się Michał Gawlikowski i w dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić bardzo popularne i przydatne produkty, czyli przepływowe podgrzewacze wody. Dzisiaj chciałbym omówić produkty firmy Stiebel Eltron jako jednego z wiodących producentów w tej dziedzinie. Zwrócę w tym odcinku uwagę na różnice w poszczególnych modelach tej firmy. No to zaczynamy. Zacznę od podziału na kategorie. Elektryczne przepływowe podgrzewacze do wody mogą być różnie montowane, a także sprzedawane różnej mocy znamionowej. Na przykład są modele podumywalkowe lub nadumywalkowe z baterią lub bez. Są to podgrzewacze z reguły trzy, cztery, pięć, sześć kilowatowe, stosowane do jednego poboru wody, czyli umywalki lub zlewu, jak sama nazwa wskazuje. Znajdą je Państwo oczywiście w naszym sklepie Ciepło dwadzieścia cztery w kategorii Technika grzewcza. Tutaj przechodzimy na podkategorię ogrzewacze elektryczne przepływowe i dalej podumywalkowe. Jak widać, są produkty różnych producentów. Wybieram Stiebel Eltron i mamy modele serii E I L z baterią lub bez. Dlaczego producent daje takie opcje? Z baterią są to z reguły modele bezciśnieniowe. Dlatego w komplecie mamy specjalną baterię trójdrożną, która pozwala nam dzięki swojej konstrukcji odpowiednio doprowadzić i podgrzać wodę. Stosuje się takie podgrzewacze na działkach w połączeniu z hydroforami, gdzie nie mamy odpowiedniego ciśnienia wody. Drugie podgrzewacze są bez baterii, czyli ciśnieniowe. Do bloków, domów i tak dalej. Łączymy taki podgrzewacz z każdą taką normalną baterią, umywalkową czy zlewozmywakową. Szczegółowe podłączenie znajdą oczywiście Państwo w instrukcji montażu dostarczane wraz z urządzeniem. Zadaniem ogrzewacza przepływowego jest nagrzanie wody bezpośrednio w punkcie poboru, co zmniejsza zużycie wody i energii oraz pozwala uniknąć strat ciepła w rurociągach. Jak widać w tabeli technicznej na stronie, im mocniejsza moc podgrzewacza, tym jest on w stanie więcej wyprodukować nam ciepłej wody użytkowej na minutę. dwa, dwa i pół, trzy litry na minutę to w zupełności wystarczy do umycia rąk. A to jest dla nas najważniejszym celem w tego typu urządzeniu. Czyli szybko i ciepło. Ciepło dwadzieścia cztery. <laughs> Wymiary modeli E I L Plus Mini oczywiście podajemy w opisie produktu o tutaj.
Nie ulegają one zmianie. Są bardzo kompaktowe. Zmienia się jedynie moc i oczywiście dosłownie troszeczkę cena. E I L Plus Mini są to modele sterowane hydraulicznie. Urządzenie to dysponuje czujnikiem natężenia przepływu i automatycznie reguluje jego wielkość. A tak wyglądają podgrzewacze serii E I L Trend. Podumywalkowe z armaturą U T, one są w komplecie. I ten sam E I L Trend, tylko z armaturą U T E. Jak widać, podgrzewacz ten sam, lecz różnica jest w baterii. A tak wyglądają podgrzewacze nadumywalkowe z serii E I L Trend z armaturą O T. Proszę zobaczyć, wszystkie prezentowane przepływowe podgrzewacze wody są bardzo małe i zgrabne. Jak widać to właśnie na przedstawionych animacjach. Z firmy Stiebel Eltron mamy także podgrzewacze sterowane elektronicznie. Są to modele E I L Premium, które mogą być do instalacji ciśnieniowej i bezciśnieniowej, montowane nad lub pod umywalką. Dostępne w mocach trzy, cztery lub sześć kilowatów. Jakie są zalety podgrzewaczy elektronicznych? Można dokładnie nastawić temperaturę w zakresie od trzydziestu do pięćdziesięciu stopni Celsjusza, a specjalny regulator strumienia gwarantuje jego idealny kształt. Mamy także modele D C E. Są to modele o troszeczkę większych wymiarach i mocy. Oczywiście w opcji nad lub pod umywalkowej, ciśnieniowej i bezciśnieniowej. Stosuje się je tam, gdzie potrzebujemy więcej ciepłej wody niż w standardowej umywalce czy zlewu w zmywaku. Ich wydajność jest na poziomie trzy przecinek siedem do cztery i pół litra na minutę. A tak właśnie wyglądają. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Warto było posłuchać? Myślę, że warto. Jeśli tak, to dajcie lajka w górę na portalach społecznościowych lub subskrybujcie nasz kanał na YouTube. Śmiało, <laughs> nie bać się. W komentarzach proszę napiszcie nam, o czym chcielibyście posłuchać na naszym kanale lub kogo możemy spróbować zaprosić do przedstawienia swoich produktów. Czekam na propozycje. W kolejnym odcinku opowiem o podgrzewaczach przepływowych nadających się nie tylko do umywalki czy zlewu. Będą to urządzenia podgrzewające wodę w wannie i w prysznicu. Do zobaczenia.
Cieplo dwadzieścia cztery kropka p l.